Dzień dobry w poniedziałek. Witam się serdecznie z mojej kuchni. Dzisiaj taki mały haul zakupowy. Byłam rano w Biedronce, zrobiłam zakupy na prawie cały tydzień, ponieważ nie dostałam niestety mięsa wołowego na gulasz i nie kupiłam też pieczywa, bo stwierdziłam, że podjadę sobie kiedy indziej do piekarni. Także z takich rzeczy wartych uwagi, takich promocji, kawa była w promce Dallmayr Classic. Ja akurat wzięłam ziarnistą, bo ja sobie mielę w młynku, ale była też taka już zmielona. I taka kawa kosztowała 17,99 za opakowanie. Ostatnio kupowałam ją za 25 zł, więc myślę, że spoko. I tak, i tak wypijemy. Także wzięłam dwie. Też w fajnej cenie był ten Dove żel pod prysznic, bo drugi był za złotówkę, jeden kosztował chyba tam 17,50, więc też spoko. Tutaj wzięłam jakieś przybory dla Zosi do szkoły, do pisania, bo były za 50% przy zakupie 3 sztuk. I jeszcze chusteczki też były w promocji, jak się wzięło 3. Czy coś jeszcze było w promocji? Aha, łosoś. Drugi minus 50% na wszystkie łososie mieli. Także wzięłam, bo będę robiła sushi. I co, i co? I z takich promocji ogólnych to chyba wszystko. Kupiłam jeszcze żwirek dla kota, bo już w sumie zamówiłam przez internet, ale niestety chyba nie wystarczy nam do tego czasu, aż kurier go przywiezie, także musiałam chociaż taki zwykły jeden dokupić. Dla Zośki jakiś Oshee na próbę wzięłam, taki zero, nie wiem, zobaczymy, jak to tam będzie smakować. Wzięłam szpinak, bo dzisiaj będę robiła właśnie zapiekankę z łososiem, szpinakiem i makaronem. Ogórki kiszone były tylko takie, nie wiem, wydawało mi się, że wcześniej kupowałam jakieś inne, ale musiałam wziąć, bo już mi się nie chciało jechać do innego sklepu. Będzie do gulaszu właśnie. Ser będzie do zapiekanki dzisiejszej z łososiem. Z owoców i warzyw mamy jabłuszka, standardowo Ligol. Dla Zosi bezpestkowe winogrono, ona lubi do szkoły zabierać, jakaś cebulka. Kupiłam jej też takie musy owocowe, bo chciała, poprosiła mnie wczoraj, makaron do zapieksy, ryż na zapas, taka kukurydza do chrupania też całkiem spoko, lubimy. I wafle kukurydziane, ogólnie cukrówki <laughs> kukurydziane. Wszystko, co kukurydziane, jest u nas bardzo mile widziane. Na jakiś taki rezerwowy posiłek parówki. Wzięłam też na kanapki krakowską suchą i do szkoły paluszki serowe i kabanoski i takie małe batoniki Duplo. Za te całe zakupy zapłaciłam 270 chyba 6 zł. No i to nam powinno wystarczyć, jeśli chodzi o jedzenie na cały tydzień, bo tam część pieczywa mam jeszcze zamrożone. Na kanapki też mam jeszcze dużo z zeszłego tygodnia, jeśli chodzi tam o jakieś serki, twarożki, jogurty też mi coś zostało. To u nas aż nie idzie w takich dużych ilościach, chociaż powiem Wam, że robiłam w weekend na śniadanie takie placuszki z serka wiejskiego, bo miałam dużo i wyszły przepyszne, także polecam, chyba ze strony Ania Gotuje, coś takiego. Bardzo dobre. Także to by było to. No i co? No i to by było na tyle. Jeszcze tylko tak jak mówiłam, to mięso, jakiś chleb jasny dla Zosi i to by było do końca tygodnia spokój, ponieważ umówiłyśmy się w tym tygodniu, że jednego dnia pojedziemy sobie do McDonalda, bo już taki wyczekany wyjazd to jest, bo tak <laughs> ostatnio to mocno ograniczamy. I w niedzielę na pewno pojedziemy na obiad do moich rodziców, jak zresztą praktycznie co niedzielę. No, także ja teraz wszystko sobie pochowam, zabieram się za robienie kawusi i śniadanka, bo jeszcze nie jadłam. Wam życzę miłego poniedziałku. Ogólnie miałam już niemiłą sytuację dzisiaj w Biedronce. Pani mi podniosła ciśnienie, także kawę dzisiaj piję dla smaku. Chciałam kupić, słuchajcie, masło, bo było w promocji za 2,79 przy zakupie trzech. No i widziałam na aplikacji, że jest ta Mleczna Dolina, ale w sklepie była wywieszona jeszcze wielka zielona kartka, że to drugie też, nie pamiętam, tam chyba smaćkowy czy mlekowity, nie wiem. I wzięłam po prostu pierwszy z brzegu, bo nie chciałam tyle czasu na tych zakupach spędzać. No i dopiero jak przeczytałam paragon, dobrze, że w ogóle przeczytałam, okazało się, że nie było to masło w promocji. No więc poprosiłam panią, żeby to zweryfikowała. Pani powiedziała, że absolutnie, że tylko to drugie masło. No i podeszłyśmy do tej lodówki z masłem i kartki już nie było. No i owszem, pani powiedziała, że ją zdjęła, bo to masło nie wchodzi w promocję. Także no ja zdążyłam ją przeczytać, taki pan ze mną też, bo też przyszedł w tej samej sprawie. No i nie chciały mi pani tego masła zwrócić, no bo masło się nie zwraca. No ja rozumiem, że to jest żywność z krótką datą przydatności, okej, no ale to nie z mojej winy. Ja chciałam kupić masło za 2,70, a nie za 7,50. No i wiecie, taka głupia sytuacja. Ogólnie powiedziały mi, że mi nie zwrócą. Mówię, no dobra, trudno, przecież nie będę tu stać się kłócić, poszłam. No ale potem pani mnie dogoniła i jednak chyba zmieniła zdanie.
Ale były tak nieprzyjemne obie panie, które te pieniążki mi tam oddawały, że powiem Wam, że jestem w szoku, bo no chyba pierwszy raz się spotykam z taką sytuacją, że tak bezpośrednio przy mnie panie sobie rozmawiają, że je zaraz szlag trafi dzisiaj, że jedna musi wyjść na papierosa, druga musi iść coś tam. No słuchajcie, no kurczę, ja rozumiem, że z klientami są problemy i tak dalej. Też pracuję z ludźmi i to jeszcze z chorymi ludźmi, ale no wiecie, no za karę nikt tam nie pracuje, nie? Także no strasznie mnie to irytuje, jak ktoś się zachowuje w taki sposób. Także, no nie wiem, chyba musiałam Wam to wyrzucić to z siebie. <laughs> Także no mam nadzieję, że już taka sytuacja mnie nie spotka i że ten poniedziałek jednak, mimo że się tak zaczął, to będzie dla mnie w miarę przyjemny. I tego też Wam życzę. Także do usłyszenia i zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!